Siema, witam wszystkich dziś. Dziś garść ogłoszeń, troszkę się nazbierało tematów. Druga rzecz, druga ważna rzecz. Jest lato, nagrywam dość sporo, bo sporo się dzieje, wiecie. Ja raczej nie nagrywam jakby wymuszonych filmów, po prostu nagrywam to, co tam się u mnie dzieje i latem się dzieje bardzo dużo, ale pomimo iż mam już bardzo dużo nagrane, to nie mam kiedy tego <laughs> montować, bo nie mam czasu, bo się dużo dzieje i tak jest zawsze, w zimę jest na odwrót, czyli jest czas, żeby montować, ale często nie ma co. Taki los mini youtubera. Mini youtubera, a dziś właśnie przychodzę w kwestii bardziej takich youtubowych. Zacząłem tworzyć chyba w 2014 chyba powstał kanał, czyli już 10 lat. W 16 zacząłem jakby pierwsze filmy wrzucać. Takie bardziej pamiątki z wakacji w postaci sklejeniu kilku zdjęć, jakichś drobnych filmików. A tak YouTube'owo bardziej zacząłem chyba gdzieś, nie wiem czy jeszcze nie później. Nieważne, dziś chciałbym przytoczyć całą historię sprzętu, którym nagrywałem i dziś nagrywam na YouTubie, a są to 4 kategorie, czyli kamery duże, kamery mini sportowe, drony i telefony. Zacznijmy może od dronów. A kwaśne. Słuchajcie, ja nie chcę się tu rozwodzić, nie chcę, żeby ten film był za długi, dlatego na szybkość. Jeśli chodzi o drony, to miałem 6 dronów. Pierwszy to był jakiś tam Syma X80, zabawkowy za 200 zł. Sprzedałem go. Ogólnie im tańszy dron, tym ciężej się nim lata, więc raczej nie polecam tych tanich, nawet dla dzieci. A im droższy, tym jest bardziej idiotoodporny, ma wszędzie czujniki, ciężko go po prostu rozbić. Pierwszy dron był bardziej jako ciekawostka, nie służył nawet temu, żeby nagrywać, choć kamerę miał, zobaczcie jaka jakość. Później kupiłem Parrot Bebop, to już taka dość porządna jakość jak na tamte czasy. Używany oczywiście, chyba około 1000 zł czy 800. Tylko miał mega dużą aparaturę, a bez aparatury za daleko nie poleciał, więc go sprzedałem. Trzeci dron to Zerotech Dobby. Chciałem iść w coś miniaturowego i Zerotech Dobby był naprawdę wielkości dłoni. Fajnie się składał, jakość miał powiedzmy, że przeciętną, ale jak na tamte czasy powiedzmy, że mi wystarczał. Niestety w mieście raczej nim nie polatamy, bo transmisja po Wi-Fi. No i ostatecznie kiedyś tam mi chyba wleciał w drzewo, spadł i się popsuł. Sprzedałem go na części za chyba jakieś 200 zł, a kupiłem za, nie pamiętam, 1300. Czwarty mój dron to był Hubsan Zino, dość już masywny i porządny dron. Fajna jakość, ale coś mi w nim nie pasowało. Czasem łapał takiego buga, że zaczął wirować i kręcić się w kółko. Strasznie mnie to irytowało. Czasami działał porządnie kilka lotów, a później nagle ciężko później wylądować, jak tak zaczął krążyć, więc także go sprzedałem po prostu.
I po tych wszystkich przygodach z tymi różnymi dziwnymi firmami, dziwnymi dronami w końcu kupiłem ten, który powinienem był kupić od samego początku, czyli DJI. Broniłem się przed DJI z tego względu, że były po prostu drogie, wykraczające poza mój budżet i liczyłem, że znajdę jakiś zamiennik, ale no szczerze mówiąc jednak, jeśli zastanawiacie się nad dronem, celujcie w DJI, zwłaszcza że teraz są już naprawdę tanie. Ja kupiłem DJI Mini, Mavic Mini wtedy jeszcze się nazywał, za chyba 1600 zł. No i służył mi ponad 4 lata. Jak nie śledzicie, to wiecie, że nie tak dawno, bo w tym roku skończył swój żywot na galerze komina przez mój własny błąd i musiałem kupić kolejny dron, już szósty w mojej karierze, DJI Mini 2 SE, czyli taka ulepszona wersja tego Mini. Główna zaleta względem starego jest to, że ma inną transmisję między kontrolerem a dronem, dzięki temu możemy w mieście odlecieć na znacznie dalszą odległość i tym dronem się teraz posługuję. Jest to mój szósty dron, mam go tu dziś i póki mi gdzieś nie odleci, nie zepsuje się, to raczej będę go używał, bo jak już wielokrotnie mówiłem, ja nie lubię latać dronami, ale jednocześnie doceniam te niektóre ujęcia z drona i tylko tak jestem w stanie pokazać jakąś, nazwijmy to, przestrzeń w filmie, dlatego używam tego drona tylko i wyłącznie pod względem filmowania. Gdybym nie prowadził tego kanału, to pewnie drona bym nie miał. Kolejna nasza kategoria to telefony komórkowe i na wstępie chciałbym powiedzieć, że telefony to zawsze była taka ostateczność, taka deska ratunkowa, czyli gdy nie miałem pod ręką nic lepszego, a było coś wartego nagrania, to nagrywałem telefonem. Zaczęło się od Samsunga Galaxy S2, którego posiadałem dawno temu, później Samsung Galaxy S4, to był mój drugi telefon, który tak był bardziej używany do kręcenia filmów. Później był Xiaomi Redmi Note 4, to jest właśnie, który się oczywiście popsuł z czasem. Zastąpił go Realme 7, który mam tutaj. I on działa po dziś dzień, ale nie byłem zadowolony z jego jakby jakości filmów, dlatego też kupiłem Samsung Galaxy S20 FE.
I z Samsunga S20 FE byłem tak zachwycony, że wręcz stał się moją główną kamerą, nagrywałem częściej nim, ale przyszedł jakaś aktualizacja softu, która troszkę zlamiła kolory w filmach, dlatego też już teraz wróciłem do tego, że nagrywam nim naprawdę w ostateczności. Bardzo dobrze nagrywa w słabym świetle, więc nadal, nadal jest przeze mnie używany. Kamery sportowe, bardzo ważne dla mnie, żeby gdzieś tam czasem nagrywać takie ujęcia, zwłaszcza gdzieś w podróży, takie ala, no nie z ukrycia, ale takie bardziej dyskretne, nazwijmy to. I pierwszą moją kamerą było Xiaomi. Nie pamiętam nawet, jak ona się nazywa. To była wtedy chyba jedyna kamera sportowa poza GoPro. Bardzo malutka, właśnie w stylu GoPro. Ona kosztowała raptem 300 zł, ale z perspektywy czasu no nie była aż taka dobra, bo ten obraz się trzęsie, nie było stabilizacji, słabe audio. No ale służyła mi, nawet mi się zalała w Portugalii i kupiłem drugą taką samą, więc miałem dwa egzemplarze. Został mi jeden, który nie działa w chwili obecnej. I to była moja pierwsza kamera. Drugą moją kamerą była Sony AZ1, także dość długo jej używałem. Zupełnie inny kształt, taki bym powiedział nawet jeszcze bardziej dyskretny. Nie takie pudełeczko. Bardzo duża zaleta, super audio, super audio z daleka, z bliska, zewsząd super. Eliminowało wiatr, naprawdę za audio należy się tutaj inżynierom Sony duży plus. I bardzo dobrze mi służyła ta kamera, ale raz, że już ta jakość jednak odstawała na dzisiejsze standardy, a dwa, że coś mi się chyba stało z soczewką i czasami tak obraz się dziwnie zniekształcał, czy nie wiem, jak to nazwać, więc zmuszony byłem z niej zrezygnować. Kupiłem ją używaną, nie pamiętam za jaką cenę. Nie wiem, parę stówek, z 6-8 stówek. I trzecią i ostatnią kamerą, którą używam do dziś, jest Sony X3000, model z 2016 roku, który nawet na dzisiejsze czasy daje nam naprawdę znakomitą jakość obrazu. W dodatku mamy dostępne 4K, którego nie używam. Także dobre audio, tylko, ale wydaje mi się, że troszkę gorzej sobie radzi z wiatrem, dlatego używam tutaj takiego dziabonga. No i używam jej do dziś. Uważam, że jest naprawdę kozacka i na razie mi służy. Jeżeli miałbym zmieniać kamerę sportową, To prawdopodobnie chciałbym iść w Insta360 Go 3, z tego względu, że ona również ma dobre audio, a mi zależy na dobrym audio bez żadnych zewnętrznych mikrofonów. Kamery typu GoPro czy DJI Action niestety nie dają dobrego audio, dlatego. Ale generalnie stwierdziłem ostatnio, że ta zdaje egzamin i na razie, póki się nie zepsuje, będę jej używał. Jedyny jej minus, że nie jest wodoodporna, więc na tych spływach kajakowych różnie bywa, troszkę strach, ale nieważne. Więc tylko 3 modele kamer sportowych posiadałem, a łącznie 4 kamery, bo jak mówiłem, Xiaomi miałem 2 sztuki. Czas na ostatnią kategorię, czyli moje kamery główne, aparaty główne. I pierwszym to był właśnie taki Nikon Coolpix L610. Ale powiedzmy sobie szczerze, że on był kupiony głównie do robienia zdjęć, a nie do filmów. Ale jakieś tam filmy też z nim zrobiłem. Film Polskie Morze z 2015 roku właśnie był kręcony nim. Wtedy mi też się zepsuł, przestał łapać ostrość. Wprawdzie go naprawiłem w serwisie, ale już nigdy nie działał tak jak na początku, dlatego go porzuciłem, ale został na pamiątkę. Drugiego aparatu nie mam, bo jeśli dobrze pamiętam, to ja go później dałem rodzicom i go zgubiono. <laughs> Był to model, nie pamiętam też jaki, prawdopodobnie Sony W830 lub coś podobie. No i tyle. Nagrywał średnio, znaczy nagrywał niby Full HD, ale dźwięk nagrywał bardzo kiepsko. Chyba nie było nawet stereo, więc musiał pójść i tak szybko w odstawkę. Trzecia kamera Sony WX500, nówka kupiona ze sklepu, nóweczka. Fajny, fajny aparat, bo miał ten bajer, mogłem sobie nagrywać się i patrzeć. 30-krotny zoom optyczny, też fajna opcja. No ale minus standardowy dla aparatów, czyli słabo, słabo zbierał dźwięk. Ogólnie ja go jeszcze używałem nawet później, jak już nie był moją główną kamerą, ale którejś sylwestrowej nocy po prostu przestał się włączać. I po tym aparacie WX500 kupiłem pierwszą moją kamerę Handycam, czyli taką zakładaną na rękę. Był to 2017 rok, a kamera była z 2016 roku. Była to kamera Sony FDR AX53, bardzo potężna. Nowa kosztowała chyba przeszło 5000 zł. Ja kupiłem używaną za chyba około 2000 zł, więc to była mega okazja, chyba licytacja, którą wygrałem, ale niestety niedługo później po zakupie przestał mi działać w niej dotyk. Było to w podróży poślubnej podczas Azji w 2017 roku. Wróciłem, wysłałem do serwisu, naprawili mi, ale koszt naprawy wyniósł 1000 zł.
Dostałem rok gwarancji na ten dotyk i przez ten rok tej gwarancji ją jeszcze używałem, a później ją sprzedałem też za około 2000 zł, czyli za tyle, co kupiłem. Postanowiłem po prostu już nie ryzykować, żeby znowu mi padła i chciałem zainwestować w coś bardziej kompaktowego, w coś mniejszego po prostu. I tak dochodzimy do roku 2019, kiedy kupiłem tą kamerkę, którą mogliście wielokrotnie widzieć, która służyła mi dzielnie przez 5 lat, 5,5. Sony CX625. Kupiona nówka za niecałe 2000 zł. Jej największa zaleta to kompaktowy rozmiar, naprawdę kieszonkowy bym powiedział. Jakość ok, zadowalająca, 30-krotny zoom. Nie można było się do czego przyczepić, chociaż w ostatnich latach już mi ta jakość troszkę nie odpowiadała, więc może to, że ona się zepsuła, to był taki znak, żeby jednak już osa, daj se spokój, czas leci, lecimy dalej. I tak dochodzimy do momentu, dla którego robię właściwie ten filmik, czyli moja nowa, najnowsza kamera kupiona za 2700 zł z Amazona, Sony AX43. Tak, to jest bliźniaczy model do tej, którą miałem w 2017 roku. Ten jest nowszy, bo wyszedł w 2020 roku, czyli tak już leciwy. No ale już teraz mało się produkuje takich kamer, więc po prostu zostają takie modele troszkę starsze. Znacznie lepszy sensor, znacznie lepsza jakość obrazu, zoom dwudziestokrotny, ale taki czystszy, w sensie na tamtej kamerze starej, jak przybliżałem te 30 razy, to było widać taką mgłę, takie skakanie, migotanie, nie wiem jak to nazwać, ale było widać znaczne pogorszenie jakości. Tutaj tego nie ma, tutaj jest po prostu jakość żyleta. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No dobry dźwięk, jeszcze nią badam, bawię się tutaj różnymi filtrami, więc te wideo najbliższe mogą być takie jakieś czasem dziwne, przejaskrawione i tak dalej. Oczywiście ma te wszystkie wejścia na mikrofony. Ogólnie bardzo, bardzo dobry sprzęt. No niestety minusem jest, że waży ponad 600 gramów, czyli dwa razy więcej niż stara, no i jest prawie dwa razy większy, ale do saszety mi się mieści, więc chyba nie ma źle i po prostu czas na zmiany. Jeszcze jeden minus jest taki, jaki znalazłem, że troszkę chyba gorzej łapie autofokus. 2 lata gwarancji, więc no myślę, że póki mi się nie zepsuje, to będę nagrywał teraz tym. I to był główny cel, dla którego nagrywam ten film, taką moją historię tych kamer, właśnie ze względu na tego nowego kolosa Sony AX43. Teraz będzie nagrywane taką kamerą praktycznie każdy film, więc teraz już zrezygnuję z pewnością z telefonu, znów on będzie takim bardziej zapasowym, deską ratunkową taką, a przejdziemy w pełni na tą kamerę.
I co Wam chcę powiedzieć na koniec? Sorki za tak troszkę chaotyczny film, ale mówię, ja się zbieram, żeby go nagrać od miesiąca i czas leci, leci, leci. Już mam nagrane tą kamerą kilka filmów i nadal nie mam tego vloga i bla, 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 bla. Czyli no jak zwykle latem jakoś tak, znaczy nagrywam dużo, ale tak, wiecie, przyjeżdżam na działkę, to nie chce mi się tu łazić i nagrywać, wolę spędzać po prostu czas aktywnie i po swojemu, dlatego jeszcze raz sorki za to, jak ten film wyszedł, bo chyba nie wyszedł tak, jak chciałem, żeby wyszedł, ale takie jest życie. Przy tej okazji chciałbym też pozdrowić Marka i Ewę, ode mnie pozdrowienia i od syna Darka. Dzięki, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, że się te moje wypociny podobają i no i jeszcze raz dzięki, że jesteście i nowy film teraz będzie się pojawiał jak zawsze w każdy poniedziałek o 15, w piątek już raczej chyba nie będzie. Tyle chyba chciałem Wam przekazać w tym krótkim, znaczy pewnie nie wyjdzie krótki w tym filmie. I teraz jeszcze pozwólcie, że będzie garść przebitek i wszystkie te filmy od teraz, ta minuta, nie wiem, powiedzmy, że minuta przebitek w cudzysłowiu, będą nagrane właśnie tą nową kamerą Sony AX43, żebyście też sami mogli zerknąć i sprawdzić, jak ona nagrywa. Przy okazji chciałem też dodać, że YouTube troszkę kompresuje te pliki, zmniejsza bitrate, to też ma wpływ na jakość, czyli niekoniecznie to, jakie ja pliki wypuszczam, jakby renderuję sobie na kompie, to one często mają lepszą jakość niż tą, którą ja później widzę na YouTubie. No ale takie życie, nie moje zasady gry, więc mogę albo się wyautować, albo po prostu grać dalej. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnych filmów. Korzystajcie z lata, bo ani się obejrzycie, a ono się skończy. Odmeldowuję się. Na razie. See ya.